Witam w kolejnym odcinku z GTA Vice City na 100%. W dzisiejszym odcinku spróbuję wykonać misję w czym? Na stadionie. Tych misji jest 3. I to coś tam było, że od jakiegoś tygodnia, czy tam, czy to o dni chodziło, nie pamiętam, że nie jest cały czas to samo, no nie? Dobra. Na stadionie są 3 różne misje i żeby zaliczyć te misje. O kurwa. To panowie, to jest kurwa wyścig, a nie. Żeby zaliczyć... No kurwo! Żeby zaliczyć tą misję, to muszę być między trzecim a... Znaczy między pierwszym a trzecim miejscem. Po prostu no nie mogę być poza podium, tak? Czwarte miejsce mam obecnie. No to już kurwa... O, już szóste. A nie wiem ile są okrążeń tutaj. Na razie samochód mi się dobrze trzyma. Obkrążenie. Czy ja powiedziałem obkrążenie? Okrążenie. Czwarte. Nie, trzecie. Ja jestem na czwartym miejscu. Jest trzecie. Nie, znowu czwarte miejsce. Co jest kurwa? O, teraz już trzecie. To fajnie. Coraz lepiej. O, pierwsze. I tylko teraz pytanie, kurwa, ile tych okrążeń jest, nie? Bo to też jest, kurwa, no nie wiadomo co i jak. Ale jest pierwsze miejsce, jest fajnie. Szóste okrążenie.
Samochód się na razie trzyma. To jeszcze... O kurwa. Jeszcze nie będę zmieniał. Ale chuj, dobra, jak już i tak mnie wyjebali, to... Tym bardziej, że to nie jest jakieś długie, także... Ale dobra, no cały czas mamy pierwsze miejsce. Ósme okrążenie. Kurwa, ile z tych okrążeń? Ja myślałem, że tych okrążeń to z 5 <laughs> będzie. A tu kurwa jest no sporo. Ale no też się nie zdziwię, jak będzie może 12. No nie zdziwię się, jak może być takich okrążeń 12. No ale najważniejsze to, żeby raz nie zniszczyć auta, bo jak zepsuję auto do końca, to muszę od nowa. No i tak to, żeby być kurwa na podium, nie? Nawet już nie, już chuj w to pierwsze miejsce, po prostu byleby być na podium. Ja tylko chcę po prostu to zaliczyć, nic więcej. Dobra, to jak już mnie wjebali tu. Drugie miejsce, to nie jest ważne. Trzecie, co? Kurwa, jak czwarte? Ej, kumacie to, że ja prawie przejebałem? Na ostatnim okrążeniu? Ale kurwa fart. Czyli dobra. Teraz musimy czekać na... Teraz musimy czekać na 20, żeby po prostu to zaliczyć, nie? Tylko, kurwa, to nie było nigdy... A jest, o tu. Dobra, no to tego nie robiliśmy. Tego nie robiliśmy. A żeby szybko to zrobić, no to po prostu kilka razy zapiszę. Kilka razy po prostu zapiszę sobie i już. Już jest 21. Czyli tak. Tego jeszcze nie było. Wyścig to wyścig się nazywał na H, jak dobrze pamiętam. Spieprzać. Na H. A teraz co to było?
O kurwa, to jest najgorsze. No, o to jest chujnia straszna. No właśnie, to jest najgorsze, że każdy dosłownie w ciebie napierdala. Że każdy w ciebie napierdala, a ty w tym chaosie masz kurwa punkty zbierać. Spierdalać. No odpierdolcie się, no! O, szkoda, że każdy się kurwa fokusuje na mnie. No patrzcie, no dosłownie każdy we mnie napierdala. Akurat tej misji to kurwa nie lubię. I nigdy jej nie lubiałem. Strasznie wkurwiająca jest. Bo to nie wygląda na wyścig. To nie wygląda na wyścig, tylko tak jakby wszystkie auta tylko na mnie kurwa były sfokusowane. No i w sumie tak kurwa jest chyba. A jak dobrze zrozumiałem, to kurwy! To ja muszę po prostu czasowo minutę zebrać, tak? To jeszcze jeden punkt. Oprócz tego. Dobrze, kurwa. Nienawidzę tej misji. Dobra, udało się. Także jedziemy to zapisać.
Jedziemy to zapisać. Jeśli chodzi o stadion, to została nam ostatnia misja. I nie wiem, czy wspominałem, stadion jest odblokowany tylko od godziny 20. Przed 20 jest stadion zamknięty i jakby no nie możemy zrobić tej misji, tak? Chociaż nie, nie będę zapisywał, już sobie poczekamy. Znaczy, poczekamy. O dobra, to tego nie robiliśmy. Stadion jest odblokowany o 20, no a przed 20 jest zamknięty i normalnie się wejść nie da. No. Robimy sobie kółeczko. Tak, o, żeby po prostu czas nam minął. I co? No i jeśli to zrobimy, no to będzie ostatnia jakby rzecz, którą na stadionie można zrobić. A tych rzeczy jest tylko 3, no i wszystkie 3 trzeba jakby wygrać, żeby no zaliczyli nam. I co znaczy wygrać? Tym, co przed chwilą robiliśmy, no to musieliśmy jakby mieć tyle punktów, żeby była minuta czasu ponad, nie? W tym wyścigu pierwszym musieliśmy być tylko na podium. A tutaj, kurwa, no sam nie pamiętam, także zobaczę w sumie razem z wami. No dobra, no zaliczyć wszystkie punkty. Czy mamy czas jakiś? Czy my mamy jakiś czas na to? Nie mamy chyba czasu, tak mi się wydaje. Tak mi się chociaż wydaje, że nie mamy czasu. Chociaż chuj go wie. Weźmiemy sobie z pola. Tutaj, tu jest jeden z pola, w sensie z toru chciałem. Czego ja z pola powiedziałem? Dobra, i jeszcze cofniemy się troszeczkę.
Skurwesyn. Opcje, sterowanie, klawiatura. Dobra. No i właśnie o tego nie zebrałem. Nie no, chyba... Nie wiem, czy my mamy czas jakiś, kurwa. No ja nie widziałem nic w żadnym czasie. Kurwa, prawie. Jeśli czasu nie będzie, no to zajebiście, no lepiej dla mnie, nie? Bo się nie będzie trzeba jakby stresować. Dobra. Jeszcze 14. Tutaj tego zgarnę. O kurwa. Ty, myślałem, że ja mogę fikołka zajebać. Bo ja z tej strony nic. Czy ja mogę wjechać jakoś tutaj? Kurwa, raczej muszę. Tylko chyba nie tak. <laughs> Dobra, na spokojnie. Dobra. Mamy zrobione. Troszkę mocniej. Kurwa. Nie w tą stronę, kurwa. Ej, dobra, bo ja nie wiem, czy to ja mogę sobie tak bezstresowo jeździć, czy kurwa rzeczywiście to jest czas jakiś. Bo jak tu jest czas, no to jest dosyć ważne, nie? No ja pierdolę. No kurwa! W sumie tutaj troszkę mogę mniej mówić, no bo jednak troszkę się skupiam. O, ty już myślałem, że nie uda mi się. 9 w punkt ciszy jeszcze.
Aj, aj, aj. Prawie. Myślałem, że uda mi się jakby polecieć od razu. Ale. Dobra, jeszcze 7. Dobra, rampa jest tam. W porządku. Tu jest rampa do tego, tak? Tak. O kurwa. Aha, mam jedyny czas. Dobra, dobra, dobra. Jedyny czas to jest po prostu 30 sekund mam do tego. No to w sumie przyjemna misja. Naprawdę fajna misja. Tu jest jeden. No to dobrze, kurwa, widziałem. Udało się. Dobrze. Tutaj też na spokojnie. Myk. Pięknie. Dobra, ale o tutaj widzę, że o ta strona to taka bardziej dla leszczy jest. Tutaj dosłownie nie widzę nic takiego, co może nam problem sprawiać. Dobra, nie odzywam się. Ale nie, no serio. Patrzcie, tutaj jest tylko taki wjazd, tam jest to samo, tu jest to samo. Tamta strona mam wrażenie, że trudniejsza była. Jeśli mam być szczery. A dobra, to tu. Aj, no dobra, tutaj. O to jest chyba najtrudniejsze, jeśli chodzi z tej strony, bo te samochody mogą... Samochody właśnie mogą nam przeszkadzać. A ja bym zrobił na hama? No właśnie. I ogólnie bardzo, bardzo ważny jest ten balans. Także ustawcie sobie balans, jeśli chodzi o tę misję, nie? O te, no o tą jedną w sumie, bo Bo teraz na przykład łatwo mi się to robiło, nie? Ale ja na przykład pamiętam, że miałem problemy. Że miałem problemy, jak grałem za pierwszym razem, bo właśnie balansu nie miałem. A balans dużo pomaga. Ale no dobra. Udało się, zrobiliśmy wszystkie misje na stadionie. Także dziękuję za oglądanie. Zapraszam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji, komentarza. Oczywiście zapraszam też na Twitcha, gdzie właśnie gry dla jednej osoby ogrywam sobie tam, bo oczywiście na YouTubie macie na odcinki, a na YouTubie lecę ciągiem. No, to jest chyba siódmy live z tego, siódmy live z GTA Vice City, ja mam 53%, także no 7 live'ów i mam tyle, tak? A to jest większość misje poboczne, tutaj praktycznie nie ma nic fabuły. Zapraszam także na TikToka, gdzie wstawiam właśnie sobie klipy z moich streamów. I do wszystkiego macie linki w opisie. Także dziękuję za oglądanie i siemano.